Dobry wieczór. Prawie że o zachodzie słońca. Jeszcze trochę pozostało. Jestem na drodze, na której nie jeżdżą auta, a one jeżdżą. I tak raz po raz schodzę. Schodzę z tej drogi. Zawsze się coś pojawia. Jakiś czarny Mercedes. O numerach rejestracyjnych nie powiem, ale zapamiętałam. <laughs> Idę, kochani, idę, idę, idę. Dzisiaj w 106 dniu. Cały dzień dzisiaj zimno, pada deszcz, wieje wiatr. Zapomniałam parasolki. Miałam, zostawiłam. Wzięłam zeszyt i ręka była zajęta, więc pomyślałam sobie, wszystko mam. A parasolki nie wzięłam. Jak będzie padało, to zakładam kaptur na głowę i zmykam do domu. Ale jak na razie idziemy, idziemy i doświadczamy. Ja też idę i doświadczam i powiem Wam, że dzisiaj czekałam na odpowiedź. Nie padaj deszczu. Dzisiaj czekałam na odpowiedź odnośnie mojego nowego kursu, mojej certyfikacji na trenera Formuły Geniuszu. <laughs> O właśnie. Przychodzi takie zawsze małe zwątpienie i coś, co powoduje tutaj drżenie w sercu. I przejawiają i przemykają przez głowę wszystkie wartości i myślenie o sobie, o zdolności, o wszystkim. I kiedy pojawia się takie małe zwątpienie, dlaczego ono jest? Trzeba zobaczyć, co przynosi droga. I emocja, jaką ja mam do drogi, da mi taką drogę, o jakiej myślę. Moje zdenerwowanie, może nie zdenerwowanie, a był lekki niepokój. Kolejne auto, to już chyba dzisiaj trzecie albo czwarte. 12:15, 12:15. Ja lubię liczyć i mam zdolność do zapamiętywania, jeżeli chodzi o numerki, cyferki i wszystkie inne rzeczy. W momencie, kiedy na coś czekasz, nie masz odpowiedzi, a tu czas, a tu jakiś chochlik zawieruszył twojego maila i nie ma ciebie na liście, <laughs> na którą się wpisałam jakiś czas temu. No i dzwonię dzisiaj, bo dzisiaj ostatni dzień. No ale kochani, wszystko ułożyło się pomyślnie i jestem już adeptką następnego kursu. Wszystko to dzieje się dla mnie, bo jestem gotowa na pewne rzeczy. Wszystko pojawia się, bo Tak jak napisałam w mojej ostatniej książce Popatrz głębiej, chcę sięgnąć jeszcze głębiej. Chcę dotknąć czegoś, co pokaże mi tak naprawdę moje ogromne spełnienie. I cieszę się przeogromnie, że na mojej drodze pojawiają się takie doświadczenia i takie rzeczy, które dadzą w pierwszej kolejności rozumienie siebie, pogłębienie tego, co jest, a potem to, co mogę ja dać Wam. I cieszę się przeogromnie, że będę miała dla Was kolejne niesamowite narzędzie, niesamowite narzędzie do tego, abyście mogli spojrzeć na siebie inaczej, poszukać trochę głębiej, zobaczyć, czego tak naprawdę chcecie, w którym miejscu jesteście i co Wam przeszkadza osiągnąć to upragnione spełnienie. I dzisiaj ten dzień, taki pełen niepewności. Zdarzyło się nawet, że przez chwilę pomyślałam o tym, a może nie jestem dość dobra do takiego kursu, ale to było tylko przez moment. To naprawdę było tylko przez moment. I zrobiłam takie duże i z serca poszła energia. Przecież jesteś, Małgonia, wyjątkowa. Każdy jest wyjątkowy. Jak mogę myśleć o tym, że się do czegoś nie nadaje? Człowiek idzie drogą, żeby doświadczać. I takie właśnie różne dzisiaj myśli spisywałam przez cały dzień. Spisywałam przez cały dzień po to, żeby zagłębić się w nich dzisiaj, ale dopiero jak wrócę z tego mojego 106. maszerowania. Zadawałam sobie pytanie, jak się mam do drogi. Droga zawsze jest neutralna. Wszystko to, co się pojawia, jest neutralne. Prawo przyciągania mówi, to, co wysyłam, to dostaję. Prawo przyciągania. Prawo równowagi. To, co dajesz, to powraca. Tyle, że wszystko to, co do nas przychodzi, jest neutralne. I tylko to, w jaki sposób ja reaguję na drogę, jak się mam do mojej drogi, do tej przestrzeni, która się pojawia, będzie tym, co do mnie wróci. Moje myślenie, moja emocja, która się pojawi, czasami moje małe zwątpienie, które... Kolejne auto. Czy to dzisiaj jakiś zlot? Czy to dzisiaj jakiś zlot?
Bardzo dziwne rejestracje. Jedna tylko tutejsza. Co to dzisiaj tyle tych aut tutaj jeździ? Na tej mojej drodze, gdzie jest zakaz. Neutralna jest droga. I emocja. Dlaczego dzisiaj tyle aut? Dlaczego mijają mnie ciągle auta? Jaką są dzisiaj dla mnie informacją? Na tej drodze, gdzie <laughs> powiedziałabym nie wolno? A może wolno? Może wszystko wolno? Może wszystko wolno. Dzisiaj, kochani, nie będzie długi film. Z tego względu, że mam w głowie dzisiaj bardzo dużo informacji, bardzo dużo rozmyślań. I musiałabym mówić dzisiaj o rzeczach, które jeszcze się układają. A to nie dzisiaj ten czas i nie pora na to. Ale jeżeli zmienię nastawienie do tego wszystkiego, co jest, ja i ty na swojej drodze zmienisz nastawienie do drogi, to pamiętaj, że wszystko zawsze będzie się układało. Bo to ta świadomość tej naszej myśli, tej, która się pojawia na dane zdarzenie, generuje całą drogę. Nie wiem, czy ja się dobrze wyrażam. Moja myśl i moja emocja na reakcję doświadczenia na drodze generuje cały przebieg rzeczy, które będą się wydarzały w związku z emocją, która się pojawiła. Na ile jestem gotowa przeżyć tą emocję, na ile jestem gotowa odwrócić na wzrost wszystko to, co do mnie przychodzi, na mój wzrost. <laughs> Tak, na mój wzrost. Na ile jestem gotowa na mój wzrost. I fajne dzisiaj takie doświadczenie z czekaniem. Zawsze mówiłam, że jestem niecierpliwa, a uczę się czekania. Powiem wam, że po napisaniu maila zaglądałam raz, drugi, trzeci, czwarty i mówię, nie, przestań, przestań, nie zaglądaj, nie zaglądaj. Poczekaj, jeżeli to jest twoje, to do ciebie przyjdzie. I przyszło. I przyszło i jestem wdzięczna, że też na tej drodze uczę się siebie, uczę się tej cierpliwości, uczę się miłości do drogi, uczę się miłości do zdarzeń, do ludzi, którzy się pojawiają. Nawet powiem wam, nie wiem dzisiaj specjalnie, co mam mówić, bo mam w głowie <laughs> jeden wielki, jak to nazwać, jeden wielki ogrom informacji, które dzisiaj do mnie przyszły. I też dużo w sercu mam tyle pragnień, które się obudziły, tyle marzeń, które chcą być już teraz zrealizowane.
Piękna rzecz, piękna rzecz. Tyle pięknych, zwrotnych odpowiedzi, które przyszły. I z Instytutu Piskariewa, i z Formuły Geniuszu od Tracy Lauder. Bardzo dziękuję za informację, za możliwość uczestniczenia w tych niewyobrażalnie cudnych kursach, które pokażą, jak wygląda spełnienie. Jak wygląda spełnienie. Każdy z Was ma swoje spełnienie na swój własny sposób. Ile w tym spełnieniu jest radości, ile mocy, ile dobrobytu, ile miłości. Popatrzcie na swoje spełnienie. Czy spełniacie się w tym, co robicie, gdzie jesteście? Dzisiaj krótki film. Krótki, krótki film. A ja jeszcze pospisuję myśli, które przyjdą. Wykonałam dzisiaj też jeden rysunek neurograficzny, bo w momencie, kiedy przerabiałam kolejną część lekcji, przyszło do mnie przeogromne pragnienie przerysowania. Na takim pasku cieniutkim przerysowane jedno zdanie. Jedno zdanie, które stało się odpowiedzią na każde spełnienie, które pojawiło się w moich rysunkach neurograficznych od początku rysowania neurografiki. Za każdym razem, prawie za każdym razem podświadomość wyrzucała w tych 2 minutach, kiedy pisze się aktualizację tematu, wyrzucała słowo spełnienie. I to nie jeden raz, a parokrotnie w tych 2 minutach, w tych minutach kończących również. I w tych wszystkich pracach, które wykonałam, a już ich chyba jest około 300, to powiem Wam, że tak bardzo często pojawiało się słowo spełnienie. I któregoś dnia usiadłam sobie i zapytałam się, czym dla mnie jest to spełnienie, co ta moja podświadomość do mnie mówi, co mi wyrzuca. No i powiem Wam, że dostałam odpowiedź. Dostałam odpowiedź i jestem w gronie tych kursantów, którzy zrobią certyfikację na trenera talentów Formuły Geniuszu, talentów Gallupa i talentów duchowych. Powiem Wam, że gra to ze mną od środka, od momentu tego objawienia i W połączeniu z linią neurograficzną, z tym, co robię, z metodami kwantowymi, doświadczam kolejnego cudu na sobie. Naprawdę doświadczam. Jestem przeogromnie szczęśliwa, przeogromnie szczęśliwa, że dane mi jest doświadczać siebie na takim głębokim poziomie. Jest to dla mnie rewelacyjne zajęcie na ten moment, na ten czas mojego rozwoju. Jestem numerologiczną siódemką w swoim numerologicznie siódmym roku, gdzie ta intensywność filozoficznego i głębokiego poszukiwania siebie, sensu istnienia i tego, kim jestem tutaj na ziemi, w jakim połączeniu jestem, jakie mam korzenie, żeby być stabilną tutaj, jest tym okresem mojego rozwoju. I ten rok, jak żaden inny do tej pory, odczuwam tak bardzo świadomie i tak bardzo głęboko. Bardzo, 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 bardzo. I to są takie moje osobiste odczucia, takie moje osobiste wrażenia z tego, co dzieje się dookoła mnie i co dzieje się we mnie, przede wszystkim we mnie. Patrzę, czy jest jeszcze we mnie niepokój. Patrzę, czy jest jeszcze we mnie może jakiś lęk mocniejszy. Ale patrzę też, jak transformuje się moja odwaga i moje bycie, i moja prawda, i moja zdolność komunikacji się ze światem zewnętrznym. Bardzo jestem szczęśliwa górze, która poprowadziła mnie na kroki ku mnie samej, na tą roczną ścieżkę do mnie samej. Roczna ścieżka, która zamknie w sobie tak naprawdę wszystko to, co rozwija mnie bardzo głęboko. Roczna ścieżka bycia ze sobą w krokach do mnie samej, w naturze, w połączeniu z ziemią, w połączeniu z tym, co czuję ja w środku. I ta moja filozoficzna natura, żeby zgłębiać, poszukiwać, dotykać, żeby patrzeć, co moje, co nie moje. Jak bardzo ważna jestem tutaj w tym, co robię. Jak bardzo pomaga mi w tym bycie. O bycie, zobaczcie, bycie w takich właśnie przestrzeniach, w takich zielonych, w takich dających głęboki i spokojny oddech. Takie bycie, gdzie nic nie zakłóca mojego wzrostu. A jeżeli zakłóca, to zadaję sobie pytanie, Co dzisiaj mi to zakłócenie pokazuje? W którą stronę mam iść i czego dotknąć jeszcze głębiej, żeby to zakłócenie stało się transformacją dla mnie. Błędy, kiedyś już mówiłam, nawet pisałam w książkach, że droga to nie błąd, droga to wybór. I w momencie, kiedy idę drogą i upadam, to ja dokonałam takiego wyboru. Wyboru tej drogi, którą idę. I nie ma niczyjej winy, absolutnie niczyjej winy, że moja decyzja była taka, a nie inna. Stąd też, jak ludzie mówią, że popełniłem błąd idąc tam, czy na pewno? Czy dokonałeś po prostu takiego wyboru, żeby się tam znaleźć? Żeby tam było to uniedogodnienie, <laughs> żeby ta niedogodność się pojawiła. Czasami ten ból, żeby ukuło świadomie, żebyś mógł czy mogła zobaczyć, co mogę dzisiaj zmienić, co mogę zrobić teraz, inaczej, teraz, właśnie teraz. I cóż jeszcze? Popatrzcie, słońce zaszło. O tam, o tam, o tam, o tam, o tam gdzieś, koło mojej elektrowni, tylko widać chmury. Zachodzi słońce. Tutaj na polu coś się przerabia. Nie pamiętam, co tutaj rosło. Nie pamiętam, co tutaj rosło. Nie pamiętam. Ale to nic, że nie pamiętam. To nic. Wszystko i tak jest wykoszone, kochani, na maksa. Wszystko to, co tak pięknie i dziko zarosło, jest obkoszone. Obkoszone. Miało być krótko, co? Miało być krótko. Ale to tak jest, że przychodzi połączenie i ta filozofia tego myślenia, przychodzą myśli moje własne na ten temat, na temat mojej drogi, na temat mnie samej, na temat tego, czego doświadczam. I z jakiego powodu jest mi to dane, przyjmuję naprawdę z otwartością. Człowiek się zmienia, mówią, że zmienia się co 7 lat, że co jakiś czas zmieniają się, odnawiają się komórki w naszym ciele, że zmienia się nasza skóra, że pojawia się zupełnie nowa. Wszystko się zmienia, wszystko ma możliwość regeneracji. Tak samo zmienia się myślenie. Pod wpływem różnych rzeczy zmienia się nasze myślenie, nasze patrzenie, nasze postrzeganie świata i tego, co przede mną i za mną i dookoła mnie.
I tych wszystkich ludzi, którzy się pojawiają na tej drodze, niosąc dla mnie prezenty. Oni dla mnie niosą prezenty, prezenty do mojego rozwoju. Dlatego ta ścieżka, którą wybieram, którą ty wybierasz, jest darem, bo jest moim własnym wyborem i twoim wyborem. I nie ma się co smucić i płakać, tylko wierzę przeogromnie, że wybaczenie sobie tych doświadczeń prowadzi ku pięknemu rozumieniu życia. Pięknemu rozumieniu życia, bo wybaczam sobie to, że chcę tego doświadczać. Wybaczam sobie to, że wybieram tę drogę, a nie tę, bo ta mi bardziej zaświeciła, bo ta ze mną zagrała. Więc jeżeli ja tam upadnę, to to jest błąd? Czy to jest wybór? Wybór, który uczy. Właśnie dzięki temu wyborowi droga uczy życia. Tego, co na drodze, tego, co we mnie, co mnie jeszcze drażni, czemu się niepokoję. Też dzisiaj zastanawiam się, dlaczego ten dzień dla mnie był taki dzisiaj bardzo oczekujący. Odpowiedzi przyjdą w drodze, jak najbardziej przyjdą w drodze. I też wierzę, że dojdę dzisiaj do domu i nie będzie padał deszcz, <laughs> bo nie wzięłam parasolki. Może nie zanosi się już na deszcz, ale tak co chwilę popaduje, wszystko jest mokre, droga jest mokra. Stopy są mokre. <laughs> Stopy są mokre. Ale to nic. Już jest lekko, już jest taki swobodny oddech. Tyle, kochani, dzisiaj z mojego 106 dnia kroków do mnie samej i jedzie kolejne auto. Nie, teraz to nie auto, teraz jakiś motorower albo motor jedzie ze światłem. Ze światłem, o tam, tam ze światłem. Dzisiaj przemieszczają się koło mnie szybko auta i jaka to informacja dla mnie? <laughs> Zadałam to pytanie już po raz drugi. Jaka to informacja dla mnie? Tak. Wszystko ma swoje przyspieszenie. Wszystko ma swoją drogę, swój czas, swoją gotowość i pięknie otwarte serce. Dobra, do jutra. Dzisiaj 106 dzień. To jakby złączyć razem to jest 1 plus 0 plus 6 daje 7. Jakby nie było. Znowu jakieś filozoficzne rozmyślanie w mojej drodze. Tym razem to rower z tak mocnym światłem.
Idę ja zatem jeszcze trochę w większym skupieniu moją drogą, troszeczkę szybszym krokiem. Tak. I jestem wdzięczna za ten dzisiejszy dzień. Halo. Jestem wdzięczna za to, że dane mi było odczuwać dzisiaj różne emocje. Jestem wdzięczna za to, że wszystko potoczyło się jednak zgodnie z moją myślą. Jestem wdzięczna za to, że czuwa nade mną to piękno, że to moje połączenie jest i te moje dziękczynienia są wysłuchiwane. Dlatego tak bardzo jestem wdzięczna za to, że rozumiem też swoją drogę. Wczoraj już nawet mówiłam, że jeżeli nie pójdzie tak, jak chciałabym, żeby poszło, to też trzeba pochylić głowę i powiedzieć: na ten moment zrobiłam wszystko, co w mojej mocy i jeżeli to jest moje, to to się pojawi. Prędzej czy później się pojawi. Dziękuję Wam bardzo. Znowu jedzie auto. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, kochani, za bycie ze mną w 106 dniu mojego doświadczania. I do zobaczenia jutro.